Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zaczynamy nową serię pod tytułem Bet and Win z FiluHD. Więc co to będzie, no, na czym będzie w ogóle polegała na tym seria? Ogólnie chcę dobić subskrypcji do 500 i mi się zdaje, że ta seria będzie miała jakiś sens. Bo ogólnie teraz na topie są te obstawienie meczy, tak? Można się wzbogacić, nie wiem, do kosy i stracić kosę, no nie? Tak więc co tu będzie? Po prostu będę pokazywał wam mecze z dokładną analizą, tylko że to nie będzie tak jakieś, nie wiem, aktualne mecze czy coś w tym stylu. Nie, po prostu wezmę jakiś mecz, który uważam, że ta drużyna wygra i obstawię to i wam to nagram, tak? Teraz będą takie screeny pokazane i bez kamerki, ale już na następnym odcinku z tej serii będzie kamerka i normalnie będę się posługiwał nagrywaniem. Dobra, to więc pierwszy mecz lecimy. Virtus Pro przeciwko Fnatic. <clears throat> Grali jedną mapę. Fnatic ostatnio nie miało strasznie dobrej formy, ale w większości ludzie ogólnie myślało, że jeżeli nie mają tu tej dobrej formy, to po prostu mają już tak cały czas. A to jednak nie, no jak się zbliża Major, no to wiecie, to już trochę muszę no co popracować, to więc procenty były jak najbardziej dla Fnatic, tak trochę mniejsze do skinów oczywiście, a AWP miał większe procenty, tak. I postawiłem tam nie jakieś 50 eurocentów, bo po prostu też straciłem sporo ostatnio, więc się teraz odrobić. No. No i co z tego, jak z tej wygranej, to zaraz przyjebałem na innym meczu, tak więc <laughs> wiecie, grali o 21, już nie pamiętam daty, ale to było kiedy Neo zajebał bułę Paszy, tak, to w ogóle było szok. Ja oczywiście obstawiłem na Fnatic, ale też kibicowałem Virtusów, no, to wiecie. Dobra, postawiłem 51 centów i miałem do wygrania 64 eurocenty. Na HLTV było tak, że po prostu grali jedną mapę Traina, tutaj mamy te różne, a grali 18, no. <clears throat> Pick a winner, w większości poszło na Virtusów, ale to wiecie. Tutaj na EGB to jest w ogóle, to jest w ogóle takie bezsensowne te egb.com, bo jak jakaś drużyna, przypuśćmy, drużyna A ma 80% i drużyna B ma 20%, to i tak u nich ta drużyna B, która ma 20%, ma większe szanse na wygranie. Tak jest zawsze. Co tu mamy? A, Virtusa grał Snax, Neo, Taz, Biały i Pasza. A Fnatic JW, Olof, Pronax, Flusha i Krims. Tutaj o. I grali Traina, niby wiecie, bo Train to jest taka mapa Virtusów, ale niestety to przegrali.
Przegrali w pierwszej dogrywce 17-19. Fnatic wygrało i tutaj wygrano. O, <clears throat> postawiony i wygrałem jakieś dwa berety, które warte były 60 eurocentów. Jakiś skin za 4 eurocenty, nie wiem, jakieś gówno. Ale to postawiłem to wszystko, przejebałem i dziękuję, do widzenia, dobranoc, nie ma już tych skinów. Dobra, tak więc to by było na tyle. Tak więc jeżeli chcecie więcej tych takich betów moich, tak więc subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Cześć!